Planujesz wesele, więc nie może cię zabraknąć na pierwszej mogileńskiej gali ślubnej w restauracji Heaven w Chabsku koło Mogilna. W programie pokazy mody ślubnej, pokazy firm z branży ślubnej oraz liczne konkursy z nagrodami. Gwiazdą popołudnia będzie Andrzej Koziński i finaliści programu tanecznego You Can Dance. Pamiętajcie, już trzydziestego czerwca między dwunastą a siedemnastą ośrodek Heaven w Chabsku koło Mogilna. Szczegóły znajdziecie na w w w kropka ośrodek myślnik heaven kropka com. Serdecznie zapraszam, Andrzej Koziński.
Kwiat na pożegnanie, moje ty kochanie, na pożegnanie przyjmij go. Róży płatkami serce ogarnij, w środku schowaj miłość mą.